Dzień dobry, witam Was przesmacznie w Magdalenkowych Frykasach. Dzisiaj zaproponuję Wam indyk a la ALA, <laughs> czyli indyk a la moja mama, ponieważ moja mama ma na imię Alicja, więc jest indyk a la ALA. Moja mama robi ten indyk z taką przyprawą i to nie jest reklama, KOTAYI przyprawa do indyka, ale wiecie, że ja jestem przeciwniczką używania gotowych przypraw, dlatego że tam jest bardzo dużo soli, a ja tam, gdzie można, tę sól unikam. W związku z tym moim sposobem na robienie własnych przypraw i sprawdzanie, z czego taka przyprawa się składa, odrzucam sól i robię taką przyprawę samą. I dzisiaj pokażę Wam, jak ja tę przyprawę do indyka zrobię sama, ze świeżą pietruszką, ze świeżymi pomidorami, ze świeżą cebulą i ze świeżym czosnkiem, oczywiście dodając jeszcze suszone zioła. Ten indyk będzie wyjątkowy, ponieważ on będzie pieczony z morelami suszonymi. I chciałam tylko powiedzieć, że niektórym z Was pewnie się nie spodoba to, że ja będę obsmażała to mięso na maśle. Otóż masła nie należy się bać, nie należy go też jeść łyżkami, ale masło w kuchni wyzwala tak wspaniałe smaki i aromaty, że jak się troszeczkę go doda, to naprawdę nasze zdrowie na tym nie ucierpi, a kubki smakowe będą nam bardzo długo, długo wdzięczne. Francuzi wiedzą, co jest dobre, oni przecież używają przede wszystkim masła. Był taki trend, że masło jest niezdrowe, że trzeba jeść margarynę. Otóż ja nigdy nie ulegałam tym wpływom, zawsze i u mnie w domu moja mama używała masła i my z siostrą również używamy masło, oczywiście w rozsądnych ilościach. Dzisiaj podam moje danie mięsne a la ALA z pampuchami parowcami. Już robiliśmy dawno, dawno temu, ale wracacie do tego przepisu i zrobimy z konfiturą z czerwonej cebuli. Pyszna konfitura, już też ją robiliśmy, więc polecam. Naprawdę ona jest wyśmienita do tego dania. I cóż, nie pozostało mi nic innego, jak bardzo serdecznie Was zaprosić do mojej kuchni. Tymczasem ja mam taki pojemniczek, taki mini blender, więc do tego mini blendera wrzucę pół cebuli dużej albo jedną małą, dwa ząbki czosnku, taką garstkę zielonej matki pietruszki i pomidor. Bez tego pypcia tutaj. I do tego wrzucę taką małą do kawy łyżeczkę białej gorczycy i to wszystko zblenduję.
I gotowe. I teraz wrzucam to do miski, ależ to jest aromatyczne. I do tego dodaję pół łyżeczki kurkumy, łyżeczkę czerwonej papryki słodkiej, trochę bazylii, popieprzę to wszystko, pół łyżeczki gałki muszkatołowej, trochę oleju, ale nie dużo. Ten pomidor z cebulą i czosnkiem jest już wilgotny i spora łyżka, właściwie można dać dwie łyżki miodu. I mieszam bardzo dokładnie. Ależ tu pachnie w tej mojej kuchni niesłychanie. I dodam też trochę soku z cytryny. No i jeszcze zapomnieliśmy o podstawowym składniku. No nie podstawowym, bo ja tej soli daję bardzo mało. Mięso ma to do tego, że jeżeli używa się bardzo dużo przypraw, to ono wyzwala z siebie sól, więc czasami można tę sól pominąć i bardzo dobre jest to mięso. Ja troszeczkę dodałam. Moja zaprawa jest aromatyczna i pyszna. I teraz mam tutaj udźce indycze. One są ze skórą i obowiązkowo z kością. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że mięso pieczone z kością jest dużo, dużo lepsze i ten sos jest taki bardziej wyrazisty. Mam tutaj trzy takie udźce indycze i teraz muszę je bardzo dokładnie z każdej strony i w każdym zakamarku obtoczyć w tej przyprawie, zaprawie, którą przed chwilą robiliśmy. Gotowe, a resztę wlewam też tutaj i niech to wszystko razem się połączy i te smaki się ze sobą przegryzą. Przykrywam to bardzo szczelnie folią i wstawiam do lodówki. U mnie będzie się to macerować do jutra. Na patelni rozpuszczam masło. Proszę się masła nie bać. To mięso naprawdę będzie miało zupełnie inny smak niż takie, które byłoby na oleju czy oliwie podsmażone. No, zawsze można spróbować, ale jednak nie ma to jak masło. Francuzi wiedzą, co jest dobre. Masło się jeszcze topi, a ja już pozwolę sobie położyć mojego indyka na patelni. I muszę bardzo dokładnie obsmażyć. Ale zapach ja. I przewracam ja na drugą stronę. Proszę zobaczyć, jak pięknie jest obsmażone mięsko i wkładam do naczynia żaroodpornego, w którym będę piekła. Zalewam resztką tego sosu z patelni Wlewam również to, co mi zostało, resztki tego sosu, w czym się zalewy właściwie, w której się macerował indyk nocą. Wrzucam kilka suszonych moreli, przykrywam i wstawiam do piekarnika. Piekarnik jest nagrzany do temperatury 190 stopni, myślę, że na jakieś półtorej godzinki. Po 2 godzinach bytności w piekarniku mój indyk, a właściwie udźce indycze wyglądają tak. I mam nadzieję, że Wam wyjdą też tak wspaniale rumiane, też tak wspaniale pyszne. Ja dzisiaj moje udźce z indyka podam z bułkami drożdżowymi gotowanymi na parze, czyli z pampuchami parowcami. I to jeszcze nie wszystko, proszę Państwa, bo też na stole zagości moja konfitura z czerwonej cebuli. No i cóż, smacznego!